Siema, witajcie. W dzisiejszym odcinku takim na szybko zwiedzimy sobie e, opuszczoną, albo może bardziej niezamieszkałą willę. Ogólnie willa musi należeć do kogoś zamożnego, bardzo zamożnego, ponieważ tak jak wspomniałem, tutaj jest jezioro, które nawet widać. Nazwy jeziora nie będę pojawiał, ale no zapewniam, że jest to jedno z popularniejszych jezior w okolicy. Niezwykle czyste, a działka sama w sobie jest ogromna. A okolica też ciekawa, ale to myślę o tym porozmawiamy już z góry. A teraz cóż, żeby się tutaj zbędnie nie pokazywać na tym areale około domu, to wchodzimy do środka. Ogólnie nie było planu, żeby dzisiaj w tym miejscu być. Dlatego zobaczcie ubiór i to, że za dużych informacji o tym miejscu nie mamy. Okna nawet, nie? Już.
No gdzie? Bo już zostawiamy już, nie?
No. Tutaj takie mniejsze pokoje. Czołówę chyba zaraz wyjmiemy.
Tu miał być jakiś pewnie schowek albo coś. Tutaj może jakiś...
Tu się, wiesz co, nie pokazujemy, bo tamta główna droga.
Może pokój. Tu może łazienka.
Ciekawe ile tak to... Łazienka pewnie, no. Skrzynka, nie? Ale już taka zardzewiała mocno.
Gdzie tu?
No. Jest i hol. Normalny, ale jednak...
To okno.
No. Ta wnęka, no, to jest coś spoko. A i tak chyba największe zaskoczenie całego kompleksu, bo to jak zaraz zobaczycie, nie jest tylko ten budynek, tylko także i budynek obok, i garaż, i coś tam jeszcze. To jest basen. No tu uważaj, bo...
O, wnęka od rury.
Mhm. Kurczę, ale nieźle. Ten basen tutaj.
Wiemy gościu.
Hmm?
Wiemy gościu to robi.
No. Ogólnie taka, no nie wiem, ja bym nawet jakbym miał kasę, nie mógłbym w czymś takim mieszkać. Za duży chyba przepych jednak jak dla mnie, ale...
Wiesz co, dla mnie dom musi być
No.
Dom, dom musi być domem. O.
I tutaj, tak jak wspomniałem, budynek dodatkowy. I, i, i. Garaż.
Tutaj też kolejna wnęka.
No.
Jest ciekawe, bo nigdzie...
Uważaj, jakby czujki miały być, nie? Się rozglądaj.
Ale gdzie niegdzie okna hrabianki. To jest ciekawe, nie?
No. I tam od razu ładne otoczenie, bo stajnia jeszcze z drugiej strony. Ogólnie łąki, las. Tu za tą ścianą co jest, bo nie byliśmy? A nie, klatka schodowa, dobra, nie było tematu.
To byliśmy, nie?
Tutaj jeszcze nie.
Pokój. O. Tu komin idzie.
Mhm. No nieźle.
No, to jeszcze
No. Ciekawe, jak to miało finalnie wyglądać, nie? I co poszło nie tak, no bo to wątpię, żeby to stało tak, nie wiem, rok tylko niedokończone, nie? Ne, główne wejście, a my sobie wyjdziemy, wiecie, wiesz co? Przez basen chodź. I jeszcze ten garaż i ten dodatkowy budynek.
No ten e, sąsiedni, nie?
Ten, ten budynek ogólnie sąsiedni to jest wielkości normalnej chałupy, nie?
To jest dom. To jest drugi dom.
Tędy chodź, jeszcze wyjdziemy. Tam patrz, nikt przy tych ulach się nie kręci, nie?
Aha.
O, zawalone wejście. I znowu krzaki.
Kijem chodzę. Tutaj. Widzę. Gościu pan takich rzeczy. Co to jest w ogóle to nie?
Taki design. <laughs>
A może tu miały być schody?
No może. No jedynie, nie? Jakieś takie okrągłe, spiralne.
No, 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 spirale.
Tu mnie ciekawi, wiesz co, co jest za tym.
Gdzie?
Za tym murem.
Yy, odgrodzili pewno, żeby aż tak ze stajni nie było widać.
No nie wiem. Worki cementu.
No. O, tam jeszcze nie byliśmy.
Albo sauna może?
Pokaż, pokaż.
Może sauna?
Poświeć mi.
Może sauna to miała być.
Być może, no.
Bo by miała w sumie sens. Bo czemu to by był?
No nieźle. Taki basenik z widokiem na jezioro, jakby się tam wycięło krzaki, to idealnie jeziorko byłoby widać, nie? No ale ludzie się kręcą, nie? Bo widać po śladach. No nic, także jak widać budynek i cały kompleks dość okazały. Działka też niczego sobie. I cóż, ciekawe. Ciekawe jaka jest geneza tego, że to tak stoi i ile jeszcze tak będzie stało. Także tak jak mówiłem, odcinek robiony zupełnie przypadkiem i na szybko. I cóż, mam nadzieję, że jednak taki format Wam się podobał. Dzięki za oglądanie. Cześć!